Miłość szczęśliwa. Miłość szczęśliwa. Czy to jest normalne? Czy to poważne? Czy to pożyteczne? Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata? Wywyższeni ku sobie, bez żadnej zasługi, pierwsi, lepsi z miliona, ale przekonanie, że tak się stać musiało. W nagrodę za co? Za nic, światło pada znikąd, dlaczego właśnie na tych, a nie innych. Czy to obraża sprawiedliwość? Tak. Czy narusza troskliwie piętrzone zasady? Strąca ze szczytu morał? Narusza i strąca. Spójrz się na tych szczęśliwych. Gdyby się chociaż maskowali trochę, udawali zgnębienie, krzepiąc ty, tym przyjaciół, słuchajcie, jak się śmieją, obraźliwie, jakim językiem mówią, zrozumiałym na pozór, a ich ceremonie, ceregiele, wymyślą obowiązki względem siebie. Wygląda to na zmowę za plecami ludzkości. Trudno nawet przewidzieć, do czego by doszło, gdyby przykład dał się naśladować. Na co by liczyć mogły religie, poezje, o czym by pamiętano, czego zaniechano, kto by chciał zostać w kręgu? Miłość szczęśliwa. Czy to jest konieczne? Tak, ty rozsądek wolą milczeć o niej. Jako o skandalów wysokich sfer życia. Wspaniałe dziadki rodzą się bez jej pomocy. Przenigdy nie zdołałaby zaludnić ziemi. Zdarza się przecież rzadko. Niech ludzie, nie znający miłości szczęśliwej, twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej. Z tą wiarą lżej im będzie i żyć. 你用命来